Cześć, siemanko, z tej strony Gargonix. Dzisiaj w recenzji mego ulubionego magazynu Transformers Robots in Disguise. Nigdy nie umiałem otwierać, no ale trudno. Niech sobie leży. Gazetka nikogo nie interesuje, tutaj chodzi tylko o ludzika. Proszę, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, jaki fajny. Tutaj zielo. Rozjebałem. Tutaj fajny ludzik. Zielony, więc dla kontrastu. Można mu w dupę wsadzić. Bardzo fajny, kolorowy. Gdzie to się... Ale to nieważne, proszę bardzo. Mamy tutaj naszego ludka. Jak się patrzy, potrafi wymachiwać tym mieczem na wszystkie możliwe sposoby. Sobie chodzi, lata. No nie wiem, do czego to służy. A, panie, ja to już mam. Ja to już mam. Bo on się zmienia w samochód. Na pewno o to chodzi. Jak tego nie wrzucę. Uwaga.
Ale jak go złożyć w samochód?
To się da złożyć, prawda? Dobra. Hasbro. Fajne zabawki robicie.